Paskudy to istoty ze słowiańskiej mitologii, które znane są w całych Beskidach ze swej złośliwości. Żyją w jaskiniach i ciemnych, wilgotnych grotach, a do tego bardzo przypominają wampiry. Według legend zamieszkiwały niegdyś powierzchnię, ale zostały wytrzebione przez nieznanych najeźdźców. Jedynie garstka przeżyła, ukrywając się pod ziemią. Poprzysięgły zemstę na swoich ciemiężycielach i przyjęły klątwę, która czyniła je nieśmiertelnymi. Choć istoty te przestały się starzeć, czuć głód i ból, a ich oczy zaczęły świecić, dzięki czemu mogły widzieć w najgłębszych ciemnościach, klątwa miała też negatywne konsekwencje. Ich skóra stała się szara, zęby ostre niczym brzytwy, ciała skarlały i stały się wrażliwe na światło, a serca wypełniły się nienawiścią do wszystkiego, co żywe. Zaczęto nazywać je paskudami, gdyż przyjęły paskudną formę. Podobno rodziły się z kokonów bardzo przypominających stalaktyty. Młode żywiły się drobnymi zwierzętami, zaś dorosłe osobniki odwiedzały górskie osady, by posilać się zwierzęcą i ludzką krwią.